Na początku jest oczywiście łatwiej wierzyć, że jest się dobrym, tak? Ja na początku od razu wierzyłam, że o, że jestem dobra, więc coś mogę tam osiągnąć. I zawsze moim pierwszym takim celem mówiła, że ja to ja będę najlepszą b-girl w Polsce, na pewno będę najlepszą b-girl w Polsce, <laughs> się tak śmiałam. Warszawa jest w samym środku Polski, z każdych stron Polski zjeżdżają się do nas b-boye, którzy chcą tutaj nie tylko trenować, ale też tu zamieszkać, bo widzą, że dużo się tutaj dzieje. Najlepsze imprezy zawsze dzieją się w Warszawie. Mi się najbardziej warszawski b-boying podoba ze wszystkich e, miast innych Polski, najbardziej podoba mi się tutaj. Kolebka najlepszego b-boyingu. Czym jest b-boying? To jest właśnie najtrudniejsze pytanie.
No to jest moje życie, nie?
Wstajesz rano, jesz śniadanie, przy śniadaniu myślisz sobie, kurczę, idę teraz do pracy albo na studia, a później idę na trening. Ciekawe, kto przyniesie dzisiaj świeżą muzykę, kto nas zaskoczy jakąś nową muzyką, kto, kto sklei jakiegoś fajnego seta na treningu.
Wiesz, daje się ponieść muzyce, wiesz, emocjom, nie? Czy coś, na co nie pozwalam sobie na, na, co, na co dzień, nie?
Ciężkie treningi kojarzą mi się z zawodami, z grupą zajebistych ludzi.
To są moje ziomki.
Że to jest mój styl bycia, tak? <laughs> Styl, styl, styl życia cały. Wiesz, ten weekend mamy bardzo ważne zawody, dlatego teraz jadę na trening. Wspólnie z moją ekipą musimy się przygotowywać, więc jadę ćwiczyć.
Dla mnie inspirować się, no to zawsze to było, a no to inspiruję się jakąś inną b-girl, innym b-boyem, tak, ktoś, ktoś jest jakimś moim autorytetem w tej dziedzinie i tak dalej. Teraz w sumie odkryłam największą inspirację u mnie jest w muzyce, tak? I coraz więcej jej słucham i yy, tak naprawdę słucham, tak, każdego dźwięku i widzę, że z czasem potrafię coraz więcej rzeczy zatańczyć do tej muzyki, tak? Posiadanie własnej ekipy, tak? Przynależność do jakiejś ekipy jest też czymś zajebistym, bo też motywuje, bo nie lubię iść na trening i tańczyć kiepsko przy mojej ekipie, bo się później wstydzę, tak? Że sorry, że jestem kiepska. Chcę, żeby była dla niej zawsze najlepsza, żebym była dla niej dobra. To jest najzabawniejsze, że często ludzie mówią, a wy to tacy skejci jesteście. <laughs> Kojarzą sobie, że my siedzimy pod blokami i tacy skejci jesteśmy, że takie, albo takie typowe dres, dresiarze, czy coś w tym stylu, no bo co, bo nosimy dres, no bo w dresie się tańczy, w tym no jest najwygodniej. Często się słyszy, że rodzice jakoś nie akceptują tego tańca, ale to dlaczego? Bo nie wiedzą, jak jest, tak? I ja proponuję, idźcie, wziąć rodziców na jakiś trening, tak? Wziąć rodziców na jakieś zawody i zobaczą, co to jest. Jak oni zobaczą pełno tych ludzi, którzy przychodzą w tych czapeczkach, umorsani, spoceni, ale tańczą non stop, są zmęczeni, to oni może to poczują, jaka to jest miłość, jaka to jest pasja, to nie jest wcale nic złego.
Dobra, czas na werdykt. Raz, dwa, trzy.
Teraz ważniejsze jest coś takiego bardziej już nie, żeby być najlepszą, tylko że na przykład być docenioną, tak? Być wśród najlepszych. To jest już naprawdę dla mnie zajebisty sukces, tak? I do tego dążyć i cały czas się rozwijać i cały czas robić progres. Dla mnie teraz to jest największym celem, a nie żeby być tam najlepszą.